Zanurz się w świat emerytur, gdzie decyzje rządu mają bezpośredni wpływ na portfele milionów Polaków. Zmiany w systemie emerytalnym są nieuniknione, od kłopotliwego limitu czternastek po waloryzację świadczeń. Odkryj, jak te decyzje mogą przekształcić przyszłość seniorów w Polsce. Przegląd systemu emerytalnego to istotne działanie prowadzone co kilka lat, pozwalające państwu na ocenę, czy obecnie obowiązujące zasady są nadal adekwatne do bieżącej sytuacji finansowej i społecznej oraz czy umożliwiają godne życie emerytom. Na podstawie wyników tych analiz rząd podejmuje decyzje dotyczące ewentualnych modyfikacji w systemie emerytalnym. Ministerstwo Rodziny, które nadzoruje te działania, potwierdziło redakcji gazety Fakt, że proces ten jest obecnie w toku. Obecnie dążą do stworzenia już trzeciego z kolei raportu pokazującego, jakie skutki przynosi wdrażanie ustawy o emeryturach i rentach finansowanych z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Dokument ten ma obejmować okres od roku 2022 do 2024 roku i zgodnie z przepisami powinien być przedłożony w Sejmie do ostatniego dnia października roku 2025. Aktualnie trwa gromadzenie niezbędnych danych, które posłużą do opracowania tego szczegółowego raportu, jak ujawniło biuro prasowe ministra Agnieszki Dziemianowicz-Bąk. Działania te są wspólnie realizowane przez kadrę ekspertów pracujących w ministerstwie oraz przez pracowników Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Zanim projekt dokumentu trafi do Rady Ministrów, jego założenia zostaną omówione i skonfrontowane podczas konsultacji między resortami. Kluczowym tematem w debacie o przyszłości systemu są oczekiwania społeczne dotyczące zmian, które, jak liczni obywatele uważają, są już od dawna potrzebne. Wiele z tych oczekiwań związanych jest z decyzjami Trybunału Konstytucyjnego, które, choć były korzystne dla społeczeństwa, dotychczas nie zostały przez rząd wdrożone do realizacji. Na przykład propozycje dotyczące waloryzacji świadczeń oraz corocznych dodatkowych wypłat, znanych jako czternastki, oczekują na wdrożenie. Przyjrzyjmy się szczegółowo kwestii czternastek. Obecnie te dodatkowe świadczenia odpowiadają minimalnej wysokości emerytury, co w bieżącym roku oznacza kwotę 1878 zł i 91 groszy brutto. Kluczowym aspektem tego mechanizmu jest limit dotyczący wysokości podstawowego świadczenia emerytalnego lub rentowego, które kwalifikuje do pełnej kwoty czternastki. Jeśli emerytura lub renta brutto nie przekroczy 2900 zł, wówczas dodatkowe świadczenie wypłacone jest w całości. Jednak przy przekroczeniu tej kwoty wysokość czternastki zaczyna być zmniejszana na zasadzie obniżki o złotówkę za złotówkę przekroczenia. Problem polega na tym, że podczas gdy emerytury i renty co roku podlegają waloryzacji, próg uprawniający do pełnej czternastki jest ustalony na sztywno w ustawie. Wynikająca z tego konsekwencja jest taka, że z biegiem lat coraz mniej emerytów spełni warunki uprawniające do pełnej kwoty dodatkowego świadczenia. Dlatego pojawiają się postulaty, aby próg ten również był regularnie dostosowywany, np. w tempie zbliżonym do tempa waloryzacji emerytur czy rent, co zapewni większą równość i sprawiedliwość w systemie.
14. emerytura, zwana potocznie czternastką, jest dodatkowym świadczeniem finansowym, które ma na celu wsparcie seniorów w Polsce, szczególnie w trudnych warunkach ekonomicznych. Ma ona na celu złagodzenie obciążeń finansowych osób starszych, które często muszą radzić sobie z rosnącymi kosztami życia i ochroną zdrowia na emeryturze. Analizując zmiany wartości czternastki w stosunku do poprzedniego roku, warto zwrócić uwagę na zmieniające się okoliczności gospodarcze i socjalne. Dla emerytury wynoszącej 1700 zł brutto, w zeszłym roku seniorzy otrzymywali kwotę 1547 zł netto. W tym roku mogą spodziewać się czternastki na poziomie 1502 zł i 67 groszy, a od marca 2025 roku emerytura netto wzrośnie do 1632 zł i 8 groszy. Warto zauważyć, że mimo wysiłków związanych z waloryzacją, która ma na celu zrównoważenie inflacji i kosztów utrzymania, u osób z tej grupy dochodowej 14. emerytura wyniesie nieco mniej niż poprzednia. Zwiększenie emerytury brutto do 1800 zł, czyli już nieco wyżej niż poprzednio, oznaczało dla seniorów 1638 zł na rękę przed waloryzacją. Czternastka w 2024 roku wyniesie natomiast 1490 zł i 67 groszy, zaś przewidywana wypłata emerytury od marca 2025 roku wyniesie 1728 zł i 9 groszy. Nawet przy tej wyższej podstawie czternastka pozostaje niższa od oczekiwań. Emerytury brutto sięgające 2000 zł są również częścią analiz. W minionym roku seniorzy otrzymywali 1820 zł na rękę, ale teraz czternastka, którą mogą otrzymać, to 1466 zł i 67 groszy. Kolejny wzrost od marca 2025 roku zapewni wypłatę w wysokości 1920 zł i 10 groszy. Tymczasem dla osób z emeryturami 2100 zł brutto i wyższymi, tendencja utrzymuje się podobna, gdzie czternastki systematycznie spadają w porównaniu z poprzednim rokiem, mimo że podstawowe emerytury rosną. Różnice te pokazują, jak istotna jest waloryzacja i jej wpływ na realne finanse osób starszych. Osoby z emeryturą brutto w wysokości 3000 zł już wcześniej otrzymywały 2670 zł netto, ale przyszłe czternastki spadają do 1327 zł i 95 groszy, co znacznie odbiega od spodziewanej kwoty. Z kolei dla emerytur rzędu 3400 zł brutto, netto wynosiło 2986 zł, ale 14. emerytura to już tylko 1011 zł i 95 groszy. Powyższe dane są nie tylko ilustracją zmieniającej się sytuacji materialnej wielu seniorów, ale także wskazują na konieczność ścisłego monitorowania tego, jak te zmiany wpływają na życie codzienne starszych mieszkańców Polski. Programy socjalne i emerytalne, takie jak czternastka, są projektowane, by łagodzić skutki inflacji i stagnacji dochodów, ale jak widać, ich efektywność bywa różna, w zależności od specyfiki konkretnego przedziału dochodowego.
Każda zmiana w systemie świadczeń emerytalnych wymaga zatem szerokiej analizy skutków społecznych, które rozciągają się daleko poza czyste równanie matematyczne. Obecnie trudnym tematem, budzącym wiele emocji i oczekiwań ze strony społeczeństwa, są świadczenia emerytalne oraz dodatkowe wsparcie finansowe dla emerytów. Minister rodziny ogłosił oczekiwaną datę, kiedy zostaną wypłacone tzw. czternastki, czyli dodatkowe jednorazowe świadczenia emerytalne. Niestety, nie wszystkie osoby, które były uprawnione do wcześniejszego otrzymywania tego dodatku, będą mogły z niego skorzystać, co jest nową i często zaskakującą informacją dla wielu seniorów. Innym niezmiernie ważnym tematem, który od lat budzi kontrowersje, są czerwcowe emerytury. Okazuje się, że około 100 tysięcy seniorów zostało poszkodowanych z powodu niesprzyjających przepisów obowiązujących w latach 2009 do 2019. Omyłkowo złożenie wniosku o emeryturę w czerwcu skutkowało niższymi świadczeniami niż gdyby taki wniosek złożono w innych miesiącach, np. w maju czy lipcu. Temat ten szczególnie rozbrzmiewa obecnie, ponieważ rząd pracuje nad ustawą, która ma na celu przeliczenie tych świadczeń automatycznie. Mimo że zapowiadane zmiany mają poprawić sytuację, kluczową kwestią pozostaje problem wyrównań finansowych, które jak dotąd nie mają być wypłacane, co budzi niepokój i niezadowolenie wśród poszkodowanych. Dodatkowo, emeryci, którzy przeszli na wcześniejsze emerytury, a następnie na regularną emeryturę, z niecierpliwością oczekują na rozwiązanie ich problemów związanych z przeliczaniem świadczeń. Przepisy z 2012 roku przewidywały pomniejszenie emerytur o wartość wcześniej wypłaconych świadczeń, co wywołało wiele niezrozumienia i sprzeciwu wśród seniorów. Mimo korzystnego dla nich orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego, problem ten nadal nie został zakończony. W szczególnie trudnej sytuacji są emeryci urodzeni w latach 1949 do 1952 oraz w roku 1954, którzy wciąż mają nadzieję na korzystne przeliczenie swoich świadczeń i należne im wyrównania finansowe. Każda wiadomość dotycząca tych zmian jest z niecierpliwością śledzona przez osoby dotknięte tym problemem, które wierzą, że w końcu ich sytuacja ulegnie poprawie. Zmiany w systemie waloryzacji emerytur i rent to temat, który od kilku miesięcy budzi zainteresowanie władz. Chodzi o poprawę mechanizmów, które pozwolą na odpowiednie podnoszenie świadczeń w okresach niższej inflacji. Obecne rozwiązania prowadzą często do nieznacznych podwyżek, sięgających zaledwie kilkudziesięciu złotych miesięcznie, co nie jest satysfakcjonującą sytuacją dla beneficjarzy. Dyskusje polityczne na tym etapie zostały jednak wstrzymane. Jednym z potencjalnych rozwiązań jest wprowadzenie modelu waloryzacji, który łączy aspekt kwotowy z procentowym. Dzięki temu najniższe emerytury miałyby szansę na wyraźniejsze zwiększenie. Alternatywna koncepcja zakłada, że podwyżki powinny silniej odzwierciedlać aktualny wzrost wynagrodzeń.
Ekspert w dziedzinie prawa pracy, dr Marcin Wojewódka, zabiera głos w tej dyskusji, podkreślając konieczność transparentnego podejścia w komunikacji z obywatelami. Eksperci formułują oczekiwania, że debata o emeryturach przyniesie odważne decyzje ze strony rządu. Wojewódka wyraził nadzieję, że przy okazji przeglądu emerytalnego rządzący odważą się skonfrontować z realnymi wyzwaniami stojącymi przed systemem emerytalnym naszego kraju. Szczególną uwagę ekspert zwraca na kwestie związane z wiekiem emerytalnym. Obecny, jeden z najniższych w Europie, wiek emerytalny ma bezpośrednie przełożenie na wysokość przyszłych emerytur, co w szczególności dotyka polskie kobiety. Obniżenie wieku emerytalnego bez uwzględnienia długoterminowych skutków może prowadzić do niższych świadczeń emerytalnych dla większości Polek. Ekspert obawia się, że mimo potencjalnych reform może przeważyć tendencja do populistycznych rozwiązań, które nie uwzględniają specjalnych potrzeb związanych z emeryturami stażowymi czy pomostowymi. Te opcje, choć mogłyby być atrakcyjne na krótką metę, mogą w dłuższej perspektywie pogorszyć sytuację finansową systemu emerytalnego. Problem dotyczący wieku emerytalnego od dłuższego czasu wywołuje spore emocje wśród społeczeństwa. Chociaż rząd unika zbyt głośnych deklaracji w tej sprawie, eksperci sugerują, że przyczyną tego milczenia może być brak odwagi politycznej do podjęcia decyzji, które mogłyby być kontrowersyjne. W przekonaniu resortu odpowiedzialnego za sprawy związane z rodziną, jakiekolwiek decyzje i konkluzje pochodzące z kompleksowych analiz systemu emerytalnego wymagają jeszcze czasu. Przedstawiciele ministerstwa stanowczo oświadczają, że obecne regulacje wiekowe dotyczące momentu przejścia na emeryturę pozostają niezmienne i nie przewiduje się żadnych modyfikacji tego stanu rzeczy. Przez ostatnie 20 lat kwestia wieku emerytalnego w Polsce była wielokrotnie przedmiotem dyskusji, a kluczowymi latami, kiedy temat ten dominował w debacie publicznej, były lata między 2011 a 2023. Jednak aktualnie, jak relacjonują przedstawiciele odpowiednich organów, nie są prowadzone prace mające na celu zmianę obecnego stanu rzeczy. To oznacza, że nie planuje się zmian dotyczących zrównania wieku emerytalnego dla obydwu płci, co jest decyzją wynikającą z braku ogólnej zgody społecznej na tak przełomowe reformy. Mimo że temat pozostaje żywy i wciąż budzi liczne zainteresowanie, społeczne przyzwolenie na tego typu modyfikacje zdaje się nie istnieć. Dodatkowo, urzędnicy uspokajają, że nie ma także żadnych planów dotyczących likwidacji dodatkowych, rocznych świadczeń dla emerytów, takich jak tzw. trzynastki i czternastki. Systemy te, choć kosztowne, są postrzegane jako istotne wsparcie finansowe dla osób znajdujących się na emeryturze, mające na celu zwiększenie ich bezpieczeństwa socjalnego i komfortu życia. Wydaje się więc, że mimo perturbacji gospodarczych czy finansowych, w najbliższej przyszłości można się spodziewać kontynuacji istniejących rozwiązań w tym obszarze.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.